Ostatnio chwaliliście kurtkę, którą stworzyłam, a tak się składa, że w otchłani mojej szafy leży kilka takich, wiecie, pierwszych, pierwszych egzemplarzy, więc powspominajmy razem. Ta jest totalnie pierwszym egzemplarzem. Nie miałam na nią zupełnie żadnego planu, nie pomógł mi alkohol i dostałam przy niej załamanie nerwowe, ale mam do niej sentyment. Tu już chciałam bawić się w jakieś wyszywanki, namalowałam ją sama dla siebie. Teraz bym wybrała inną, wprawdzie dalej jestem toksyczna, ale wybrałabym raczej ciemny kolor. Przy tej kompletnie nie wiem, o co mi chodziło, tak niby trochę mrocznie, niby trochę kolorowo, ogólnie jej nie noszę, więc na przykład jeżeli chciałbyś być jej nowym właścicielem, to możemy się jakoś dogadać, jakaś flaszka Jägermeistera czy coś.
Kolor.
Jeżeli wolisz jednak takie bardziej dziewczęce motywy, na przykład o flaming w różowych kolorach, to ta kurtka też jest taka smutna i samotna i może chciałaby nowego właściciela. O, a tu coś od serca, zrobiłam staremu, ale niewdzięcznik nie ubrał ani razu. A przepraszam, może raz. O, a ta akurat nie jest wprawdzie jedną z pierwszych, ale powstała jako poprawiacz humoru dla samej siebie. Jest wszystko, co lubię. Fazy księżyca, tu jakiś kryształ mamy. O, tu nawet też chciałam poudawać, że coś umiem szyć, także to lubię.
Jeżeli
Jeżeli ci się podobają, to zostaw lajka, a jeżeli nie, to pocałuj mnie w